W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Litania do świętego Antoniego z Padwy. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święty Antoni Padeski, módl się za nami. Święty Antoni, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Święty Antoni, sługo Matki Niepokalanej, módl się za nami. Święty Antoni, wierny sługo świętego Franciszka, módl się za nami. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy, módl się za nami. Święty Antoni, perło ubóstwa, módl się za nami. Święty Antoni, lilio czystości, módl się za nami. Święty Antoni, obrazie posłuszeństwa, módl się za nami. Święty Antoni, miłośniku życia ukrytego, módl się za nami. Święty Antoni, gardzący chwałą ziemską, módl się za nami. Święty Antoni, wzorze miłości Bożej, módl się za nami. Święty Antoni, zwierciadło cnoty, módl się za nami. Święty Antoni, kapłanie według serca Bożego, módl się za nami. Święty Antoni, za wiarę gotów na męczeństwo, módl się za nami. Święty Antoni, filarze Kościoła Świętego, módl się za nami. Święty Antoni, apostole dusz ludzkich, módl się za nami. Święty Antoni, bojowniku wiary, módl się za nami. Święty Antoni, nauczycielu prawdy, módl się za nami. Święty Antoni, potężny kaznodziejo Ewangelii, módl się za nami. Święty Antoni, nawracający grzeszników, módl się za nami. Święty Antoni, pogromco występków, módl się za nami. Święty Antoni, aniele pokoju, módl się za nami. Święty Antoni, odnowicielu dobrych obyczajów, módl się za nami. Święty Antoni, zwycięzco serc, módl się za nami. Święty Antoni, opiekunie uciśnionych, módl się za nami.
Święty Antoni, postrachu złych duchów, módl się za nami. Święty Antoni, wskrzeszający umarłych, módl się za nami. Święty Antoni, przywrócenie rzeczy zgubionych, módl się za nami. Święty Antoni, chwalebny cudotwórco, módl się za nami. Święty Antoni, święty całego świata, módl się za nami. Święty Antoni, ozdobo zakonu serafickiego, módl się za nami. Święty Antoni, wesele dworu niebieskiego, módl się za nami. Święty Antoni, drogi u Boga nasz pośredniku, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, niech pomoże ludowi Twojemu, prosimy Cię, Panie, przez zacnego wyznawcy Twego, błogosławionego Antoniego, nabożna i ustawiczna modlitwa, który nas by na tym świecie Twej łaski godnymi uczynił, a w przyszłym wieczną radość darował. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.